Wielu w pełni zaszczepionych podróżnych może utracić prawo do odwiedzenia Austrii i Chorwacji już w październiku tego roku. Wspomniane kraje jako pierwsze określiły datę wygaśnięcia szczepień na COVID dziewiętnaście. Nowe zasady podróży oznaczają, że wczasowicze są uważani za odpornych tylko przez dwieście siedemdziesiąt dni po drugiej dawce szczepienia. Po tym okresie są oni traktowani zupełnie tak samo jak osoby niezaszczepione. Żadne inne kraje U E nie wyznaczyły jeszcze takiego terminu dla podróżnych. Oznacza to, że ci, którzy otrzymali drugą dawkę w lipcu, będą mogli podróżować do Chorwacji i Austrii tylko do marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wcześniej jedyne zasady dotyczące ważności statusu podwójnego szczepienia dotyczyły rodzaju otrzymanej szczepionki i niezbędnego czternastodniowego okna między drugą dawką a datą podróży. Nowe zasady to symptom obaw o skuteczność szczepień w zapobieganiu zarażeniom wirusem SARS CoV dwa. Warto zaznaczyć, że w odróżnieniu od Chorwacji, Austria wciąż akceptuje negatywny test na COVID dziewiętnaście lub dowód na niedawne wyzdrowienie. Władze tego kraju wymagają jednak w takich przypadkach samoizolacji po przybyciu na pięć do nawet dziesięciu dni. Chorwacja zezwoli natomiast podróżnym, których szczepienie jest przeterminowane, na poddanie się testowi P C R w dniu przyjazdu z wymogiem samoizolacji do czasu uzyskania ujemnego wyniku. Jeśli więcej narodów przyjmie takie zasady, już wkrótce może się okazać, że nie tylko fakt, ale i data szczepienia zacznie odgrywać kluczową rolę w przemieszczaniu się po świecie.